Jeżeli nie robisz nic ważnego, to mógłbyś przyjść i nam pomóc, dlatego że robię 65 pieczonych jagód. Jest, najpierw bierzesz, a potem ten. No, jest szybciej. Co prawda mój lis nam podpala z kostki, ale wszystko gra. Chyba trzeba będzie złapać jeszcze więcej lisów.
Mhm.
A ty nie masz lisa przypadkiem?
Do I?
Ej, sprawdź, czy nie masz lisa i go weź do pokebola, bo chyba złapaliśmy dwa.
A, tak, mam.
No to jak wszyscy razem staniemy i będziemy gotować, to to się szybko skończy.
I did.
A, tylko jeden może naraz. Ewidentnie, bo mój odszedł. Dobrze, czyli tak, co ja potrzebuję, żeby im wybudować tego onsena?
Być 9. poziomu.
Dobrze, jestem 8 poziomu, czyli muszę podlewelować, ale prawie, zaraz, zaraz, zaraz wyleweluję. Możemy iść na coś zapolować.
Dobrze, wiesz co? Ja... Niech no zobaczę mojego
Pokebola. <laughs>
mojego Pokedeka.
A, czyli polujemy w tym. Pacyfistycznie polujemy.
Tak.
To może ja wezmę pałę?
No, może być wskazane.
Co tutaj dają? Liski?
O, może gumisia złapię.
Kotki? No tak.
Pokaż się, gumisiu. Wcale mi się nie podobał.
Ta pałka jest za mocna. Walnij go raz. Może dwa razy, trzy, okej.
Nie no.
Już. Jak mu przywaliłam, to kurde poleciał. Masz gumisia.
Mam gumisia.
Muszę się nauczyć używać tych specjalnych umiejętności zwierząt, bo na przykład owce można używać jako tarczy.
Mhm.
I zupełnie szczerze nie bardzo wiem jak. A, używam F.
O!
Popatrz, tak to wygląda. Straszne. Popatrz, popatrz na jego mały pyszczek.
Nie. Nie.
A. Dobra, cancel. Musisz przytrzymać. Przepraszam cię, mała owieczko. W zasadzie mogłabym złapać kremika, bo tylko ty złapałeś.
Mhm.
Tutaj są z lewej strony. Hello, który jesteś level? Drugi. Ty jesteś level drugi. Dziewczynka i samczyk. Nie spierdalaj.
Dobrze.
Gdzie idziesz?
To ty sobie zapoluj na liski, a ja sobie tutaj widzę pingwinka. To złapię pingwinka.
O, zabiłam go.
Tak czujnie.
Jestem za mocna. Jestem za silna, Jesus. A lisek to by mi się przydał do kolekcji po prostu. O, złapałeś coś?
Tak, złapałem list tego pingwinka. To czego ja jeszcze nie znam? O, kotka mógłbym w sumie złapać.
Shut up. O kurde, nie. Autentycznie, ja muszę uważać. Ja ciągle zabijam zwierzęta tą lagą. Dobra, jest jeszcze jeden kremik.
Dobra, to <clears throat> ja zapoluję na kota w takim razie. O, dzień dobry.
Dobra.
Zostańmy przyjaciółmi.
Złapałam.
Zapałaś?
Tak, musiałam do niego strzelić raz. I zużyć dwie kulki, dlatego że jak walę takiego zwierzaka dwa razy przez łeb niskiego poziomu, to po prostu go rozgniatam na miazgę. Nie wchodziliśmy do tych ruin tam.
Nie.
No to możemy sobie pójść i wejść do tych ruin. Ciebie to trzeba będzie, mój kochany, kiedyś
Mhm. To.
oswoić, mamuciu.
A.
O, tutaj jest ognisko, czyli siedzi pewnie jakiś gość.
Mhm.
Zobacz, jaki fantastyczny szkielet w wodzie.
Gdzie? O!
W morzu.
Wielgi.
Wielki żygielet.
Wyjątkiem wielgi. Coś ty za jeden. Biedna?
O. Zapomniałam, że F. Halo. Tak, jestem nie stąd. Łapię Pokemony, łapię.
No, dostałem fragment Paldium. O, i tutaj jest statuetka.
Ja też. O!
Jest statuetka, tutaj jest... O, co to jesteś? A, pamiętniczek.
Pamiętniczek.
Będę musiał poczytać te pamiętniczki.
Ta gra zdecydowanie jest głównie parodią Arka. Wszystko łącznie z tymi pamiętniczkami. A tutaj, moi państwo, co mamy? Jedną z tych wieży, co wyglądają jak bezpośrednio z Arka. Niemalże.
Albo Barad-dûr.
Albo Barad-dûr.
Oko Saurona. O, tu jest dobre miejsce na bazę.
O, tu jest bardzo fajne miejsce na bazę. Tylko no takiego większego projektu. Co to jest?
Mhm.
Czekaj, znalazłam coś, czego jeszcze nie widziałam do tej pory. Co ty jesteś?
Gdzie?
Tutaj. Ignis Blast. A, po prostu ten skill fruit. I tam coś jeszcze jest?
Zupełnie cię zgubiłem.
Jestem po twojej lewej.
A, tutaj jesteś.
Jajko znalazłam.
A!
A z prawej strony leży pokeball dodatkowy, możesz go wziąć.
Widzę.
Co ty jesteś? Mokre jajko. Wilgotne jaje. No ładnie tutaj. Jak rozumiem, to jest ta pierwsza wieża, do której my musimy iść?
Całkiem. Może? Nie wiem, trzeba będzie się do niej wybrać w pewnym momencie, tylko że może jeszcze niekoniecznie teraz, kiedy jesteśmy ciency jak dupa węża.
No bo mamy wyzwać na pojedynek Rain. I to są wieże syndykatu. I ta jest najbliższa w związku z powyższym.
Mhm. O! Ktoś chce mnie bić.
O, dzik.
Jest dziki, dzik jest zły. Tylko go złapiemy. Będziesz moim przyjacielem. Dobra, będzie.
Złapałeś dzika.
Złapałem dzika.
Nie, ja też chcę dzika.
O! No to musimy znaleźć kolejnego. Jest drugie mydło?
<laughs>
O, tutaj jest kolejny Pokeball.
O, i kolejne jakieś liski dziwne.
Tak. Weź sobie tego Pokebola, bo już podniosłem dwa.
Dobrze. O, i taki śmieszny ptaszor. Co ty jesteś? I kolejnego pokebola widzę. I skrzynkę. A, i syndykat tutaj jest. Bije pokemony. Żołnierze syndykatu tutaj są. Co ty jesteś? Fłak.
Wygląda na dziobaka. Jesteś mój.
Paldium.
Co ty jesteś?
Zgarnę tego pokebola, nawet się nie zorientują. Ty, tu jakiś Pikachu chodzi. Sparkit. No mówię Pikachu. Chyba zaczynam rozumieć, co mieli na myśli, oskarżając tę grę o plagiat. <laughs> Chociaż to bardziej działa jak parodia, autentycznie. Wiesz, zgubiłam cię.
Łapałem tego nieszczęsnego Pikacza. Chodź, Pikachu.
Wixi? Łapałeś Pikacza?
Tak, tego Sparkita. I mam 9. poziom.
Gdzie ty znalazłeś Sparkita?
No tam, gdzie byłem przed chwilą i łapałem tego.
A! To <gasps> stój, bo ty jesteś daleko ode mnie.
Dobrze, ja tylko to otworzę skrzynkę.
Ja też otworzę skrzynkę, miałam otworzyć, zapomniałam. Nie, syndykat tutaj, kurde, robi zwierzakom z dupy jesień średniowiecza.
Nie wiem, czy ich nie pójść, nie. Nie, oni są trochę mocni.
No 10. level, no troszkę... Wiesz co ci powiem? Poza tym, że te zwierzątka są takie, kurde, kreskówkowe i abstrakcyjne, to ta gra jest całkiem ładna.
Mhm.
Tak obiektywnie.
Nie, mi się podoba. Mi się autentycznie podoba.
Mhm. Czekaj, znalazłam jajko, ale to jest zwykłe jajko, ale mogę wziąć.
Mhm. Dobra, chodźmy.
Dobra, wracamy. O, jajko! To z kolei jest zwykłe. Paski, różowe paski.
Jajko w różowe paski.
Wiesz, że możemy sobie zawsze podejść tutaj i się teleportować?
I tak właśnie zrobimy.
Trochę to leniwe. O Boże, jeleń tak jak padł, tak śpi. Tak prawie na ścieżce. Gościu, seryjnie?
Dobra, ale jestem 9. poziom, to można...
No ja nie. Baza. Jak widzę, niektóre nasze zwierzęta po prostu śpią sobie tutaj w sianie.
Tak.
Same z siebie.
Dobra, to wiesz co? Proponuję pójść spać, a jutro zbuduję im onsen.
Dobra. Ile mi brakuje? O Boże, brakuje mi dosłownie ciut do 9. poziomu.
Dobra. Ciężkie jest życie, ale trzeba będzie ten... Dobra. Moje kochane zwierzątka, zaraz zrobimy tak, żeby wam było lepiej samym ze sobą.
O, czekaj, nie, ja muszę na to popatrzeć.
Infrastruktura. Potrzebujemy więcej palfluidów. Chyba trzeba będzie coś pozabijać. Dobrze.
O kurde.
Co? Ktoś cię bije?
Ja biję, tylko...
Są dwa.
Ja wiem.
Ty wracaj.
Dobra, złapałam sobie Daydreama.
Boże, ale on gania.
A, to ty.
Tak.
Na prosiaku.
Owszem. Możemy pójść poszukać dla ciebie prosiaka.
Czekaj, czekaj. Muszę zobaczyć, ile mam pokeboli. 7, dobra.
Noxa nie mam jeszcze, nie mam Wixi.
Noxa też nie mam, Vixie też nie mam. Melpaka. O! Melpaka level 9. Czy jestem w stanie złapać Melpakę? Chyba mi się strzały skończyły, tak niestety. Melpaki niestety bardzo szybko uciekają, ale...
Ale ja mam dzika.
Stój!
Au. O kurwa!
Umarłeś?
Nie. Wpadliśmy do rzeki.
O, złapałam Melpakę. Ho!
Kochany, ciebie to ja chyba będę zmuszony wrzucić z powrotem do kulki.
A sam jakoś szybciej pływasz.
Przede wszystkim to wybłażenie z nim z tej wody mogłoby być problemem.
O, widzę, że wylazłeś.
Tak. Dobra, to idziemy tam, gdzie były dziki.
Musimy pozabijać trochę tych, bo potrzebujemy tego płynu.
A. Dobra.
Kotki, skuzame.
Zaraz.
Bardzo nam przykro, kotki. Okej, that was easy. Ale dostałam tylko czerwone. Nie wiem, z czego... Te czerwone jagódki. Nie wiem, z czego wypadają fluidy zwierzęce.
Też nie wiem.
A może, kurde...
Pingwinki?
No pingwinki są mokre. Z nich wypada... O, tak, pal fluids. Słoniki i pingwinki.
Dobra. O, widzę pingwinka.
Ja widzę dwa słoniki. Bo muszę odpocząć.
Dobra.
Muszę sobie zrobić nowe strzały. A ty gdzie uciekasz?
O, jeszcze jeden pingwinek.
Wracaj.
I Pokeball.
Tak, z mokrych lecą fluidy.
Tam mamy statuetkę.
Aha.
I tutaj widziałem jakiegoś dzika, jak się kręcił. Tutaj jest Sparkit, jeśli byś chciała złapać.
Mam pytanie, jaki level? Mam 5 pokeboli tylko. Piąty. A. Hello. Pozwól, że zostaniesz zniszczony. O Jezu, ale nie tak dosłownie. Jeszcze zmarnowałam pokebola. No pięknie.
Zdarza się.
Coś tutaj, czekaj, coś tutaj wydaje dźwięk. Słyszysz?
Słyszę. Ale mam wrażenie, że to jest po drugiej stronie ściany.
Albo na górze. Tam są palmy jakieś, jakieś tropiki.
Tak.
I ten wielki szykielet. Ty, widzisz ten wielki szew przez niebo?
Tak, widzę.
Ludzie, wasz skybox trochę nie działa.
Cześć. Będziesz moim przyjacielem.
U, jaka ładna woda.
Dobra. Tego zarąbałam.
I tutaj jest jeszcze jedna dwójka i on też niestety idzie na przemiał. Przykro mi, mały słoniku, jesteś bardzo śliczny i dlatego cię zabiję. Czuję się z tym źle. Mam 3 fluidy. Ile ty masz?
Fluidów? Zaraz ci powiem, tylko wezmę pokebola. Fluidów mam 6.
Dobra, czyli mamy wystarczająco fluidów, możemy wracać do domu.
A nie bierzemy skrzynek i tych? I statuetek?
Dobra, to ja się wespnę pod tę skrzynkę tutaj.
A ja idę na górę. Nie, serio. Dobrym pomysłem będzie mieć latacze, latać wieczorem albo w nocy, bo wtedy widać łatwiej, jak się świecą. Tak samo jak w Arku.
<laughs> Owszem.
O, księżyc jest prawdziwy. Ja już prawie zapomniałam, jak wygląda, bo w prawdziwym życiu to, kurde, jak patrzę na księżyc, to widzę rozmazane. Smutne, ale prawdziwe. O, tutaj jest dzik, który śpi.
Gdzie?
Czwarty level.
Możemy go... Znaczy, możemy go spróbować oswoić.
Dobra.
Dobra.
To było proste. I...
I tu...
Raszor. Raszor.
Zobacz, czy...
Tutaj jest ta. Tutaj jest statuetka, ja ją widziałam wcześniej.
Mhm.
A, no, skakuj. A druga jest tam, na zachód.
A i... Wiesz co, ja nie wiem, czy tutaj nam się nie opłaca wrócić do domu. Teraz i wrócić tutaj następnego dnia. Bo tam to jest kawał drogi i po ciemku.
Dobra. To prawda. To są dźwięki natury?
Tak.
Takie hu, hu, hu. Wow.
Ja słyszę z kolei świerszcze.
A świeże to wiadomo.
O, tam jest jeszcze statuetka, widzę.
Tam jest niebieskie coś. A tam na górze, na tej wieży jest statuetka na samym szczycie.
No. Tak, i na tym szkielecie takoż.
O, tyle statuetek. No dobra. Jajko.
O, coś tutaj się świeci na górze. Co to jest?
To jajko.
Jajko.
Aha, weź. Albo ja wezmę, ja już jestem przy nim. Żadna różnica.
Mhm.
Mokre jajo.
O Boże, te dźwięki dżungli są. <gasps> Popatrz!
O, tam jest ten.
Popatrz na lewo. Jakie kurde wielkie drzewo świecące od środka. Wow. Ogromne.
Nie widzę drzewa świecąc. A, to widzę, okej, dobra.
To wielkie, ono jest dalej niż ci się wydaje.
Mhm.
Wow.
Chciałem powiedzieć ci jedną rzecz. Nie mam zielonego pojęcia, jak wrócić do domu.
Jak to jak?
W sensie nie wiem, gdzie jesteśmy.
Otwórz mapę i zobacz, jak jesteśmy bardzo blisko domu de facto. Znaczy nie jesteśmy tak blisko domu, ta mapa jest po prostu gigantyczna.
Mhm.
Musimy okrążyć Zatokę Szkieletu. Iść na wschód.
Dobra, to wiesz co? Chyba trzeba będzie zlecieć na lotni.
Tylko uważaj, bo tracisz tą.
Nie no, wiem.
Więc może nie bardzo wysoka, tracisz staminę.
Staram się znaleźć jakieś takie miejsce, gdzie... O, tutaj powinienem wylądować w pizdu.
Wiesz, no oby nie.
Nawet mnie nie bolało.
Ty, on śpi i chodzi jednocześnie, na leżąco. No, przewrócił się i się obudził.
Nie wiem, jak dla mnie stoi.
No teraz stoi, ale chodził i spał. Znaczy uprawiał ten
Somnambulizm.
somnambulizm, tak. O, lunatykował, to chciałam powiedzieć.
Szczerze powiedziawszy, to zaraz będzie dzień.
No.
Ale moglibyśmy, wiesz co? Skorzystamy tutaj z tego fast travela.
Mhm.
Skoczymy do bazy, spróbujemy zbudować ten nieszczęsny onsen.
Bardzo słusznie.
Gdzie go wam zbudować? Może jakoś na tyłach?
Może tak, żeby było ładnie. Pytanie, jakiej to jest wielkości.
Nie jest to szczególnie duże, to jest...
Tutaj wygląda nieźle. Tam przy jedzonku.
Gdzie?
A nie, to jest kamieniołom, ale tutaj na przykład.
No tutaj można by... Zrobimy tak. O.
Tylko żeby kamieniołomu nie zasłonić.
Nie. Nie zasłoni kamieniołomu.
Żeby było miło, z widokiem na wodospad. A, taki malutki jest?
Tak.
O. Jeżeli mam być szczera, to takie trochę małe <laughs> jest. A jak fajnie tak zbudowałeś, że wygląda, jakby ze skały wystawał.
No, taki był mój plan.
Ej, ale mega, tylko że tam drzewko rośnie w środku. No niestety
Krzewik.
pietruszka. <laughs> Możemy je ugotować w gorących źródełkach z przyprawami.